Mi się wydaje, że młody człowiek bardzo potrzebuje poznać świat, zrozumieć go, ale i siebie wewnątrz. I nic tak na, nas nie wesprze w tym poszukiwaniu, jak obcowanie ze sztuką, z różnymi gatunkami. I muzyka jak najbardziej pomaga być lepszym.
Wydaje mi się, że naszym największym sukcesem jest to, że cały czas pracujemy i tworzymy razem. To jest szczególnie ważne w przypadku chóru amatorskiego. Bardzo się cieszę, że cały czas jest motywacja do tego, żeby pracować nad kolejnym repertuarem. Jest to szczególnie też ważne w czasie pandemii, gdzie pracujemy online, ale ta praca idzie do przodu. Ważne jest również dla nas docenienie naszej pracy, tak podczas koncertów przez publiczność i reakcje, jak i przez jury na konkursach i festiwalach, szczególnie ostatnich, gdzie dostaliśmy Grand Prix w Petersburgu, w Czechach, w Pardubicach czy w Barczewie. Miło jest nam również, że dostajemy takie nagrody, jak na przykład nominacja do Fryderyków, co dla naszego zespołu jest bardzo ważne, którą ostatnio otrzymaliśmy za nagranie Całonocnego czuwania Siergieja Rachmaninowa.
Mi się wydaje, że najlepsza zachęta dla młodzieży to jest autentyczność, bycie w prawdzie. I tak jak dobry rodzic wie, że można mówić dziecku dużo, a dziecko i tak będzie powtarzało to, jak zachowują się rodzice. Tak i my wszyscy działający w kulturze, jeżeli będziemy autentycznie, będziemy to, co kochamy, robić dobrze, to do nas będą przychodzili ludzie.